Projekt współfinansowany ze środków Unii Europejskiej w ramach Europejskiego Funduszu Społecznego.
Dzień dobry, nazywam się Krystyna Łukaszewska, jestem nauczycielem w Zespole Placówek Szkolno-Wychowawczych w Iławie. Dzisiaj mam przygotować dla Państwa, dla Was sałatkę z różnych składników, z sosem, z dressing, dressingiem sos sera pleśniowego. I tak, w związku z tym sałatka jest to potrawa, która może być stosowana, podawana do różnych posiłków. My ostatnio mamy na zajęciach dział zakąsek, także tutaj potraktujemy sałatkę jako przekąskę. I sałatka ta będzie wykonana z warzyw, czyli będzie to przystawka z surowców, które, którymi, które są przede wszystkim warzywami, wykończona tym dressingiem z sera pleśniowego, czyli z produktów, przetworów mlecznych. Jak to wykonać? W skład tej sałatki będzie wchodził ogórek, pomidory koktajlowe i sałata. My akurat wykorzystamy sałatę lodową. Najpierw obróbka wstępna surowców warzywnych była już przeprowadzona wcześniej, czyli obróbka wstępna próbna, czyli mycie w tym momencie. W, tym, w tej chwili zajmę się przygotowaniem dressingu. Wykonuję go z sera pleśniowego z jogurtem i przyprawy. Ser należy najpierw rozdrobnić. Rozdrabniać możemy w różny sposób. Może to, no chodzi o to tutaj, żeby był drobny, żeby y, smak i zapach został przekazany do tego sosu. Nawiązując jeszcze do tego dressingu. Dressing jest to rodzaj sosu zimnego. Sosy zimne możemy wykonywać na różnych, na różnych bazach. I teraz może ktoś przypomni z poprzednich zajęć, jakie bazy możemy stosować do sosów zimnych.
Majonez.
Oliwę.
Oliwa.
Oliwę, co jeszcze?
Majonez.
Majonez, tak jest. My dzisiaj będziemy stosować jaką bazę?
Śmietanę. Jo, jogurt.
Jogurt.
Jogurt, czyli produkty mleczne. Z, oprócz jogurtu jeszcze może być to śmietana, czyli mamy oliwę, majonez, śmietanę. Mogą to być jeszcze przetwory owocowe do sosów zimnych słodkich też. Czyli dzisiaj mamy...
A warzywne?
Słucham?
Chutney na przykład.
Warzywne też oczywiście mogą być też i warzywne. Czyli to będą sosy zimne słone, a przetwory słodkie do, raczej do słodkich, ale nie tylko, inne. I w tym momencie tego sera wykorzystam nie całość, a część. Można go rozdrobić różnymi metodami. Może to być pokruszenie, może być pokrojenie drobno, a można też go zmiksować. Im drobniej jest rozdrobniony, tym bardziej te wartości smakowe będą przechodziły do sosu. Ja dzisiaj go zmiksuję.
Niestety mamy małą ilość i ten ser zostaje nam z przebicie. Aby łatwiej było rozdrobnić ten ser, można dodać troszeczkę bazy, czyli jogurtu, żeby to już się łączyło. Mamy rozdrobniony już, ponieważ dodałam troszeczkę jogurtu, jest ta masa już konsystencji sosu. Sos taki wykańczamy, znaczy może jeszcze nie wykańczamy. Tutaj mogę jeszcze dodać troszeczkę więcej sosu w zależności ile jogurtu, to w zależności ile tego sosu chcę uzyskać. I będę go teraz doprawiała. Doprawiamy taki sos podstawowymi przyprawami, czyli solą, pieprz najlepiej biały, ponieważ pieprz czarny ma, daje nam kolor, czyli tutaj mamy sos biały i może być widoczny czarny pieprz, czyli wykorzystuję biały, i cytryna, która daje nam, uzupełnia właściwie posmak kwaskowaty, ponieważ jogurt jest kwaśny, także i tak już troszeczkę jest kwasu, ale możemy uzupełnić jeszcze cytryną. Sól. Dodając sok z cytryny należy zwrócić uwagę, żeby nie znalazły się pestki, ewentualnie no, można je usunąć, ale robimy to tak, żeby raczej tych pestek tam nie mieć w tym sosie. Jeszcze ewentualne pozostałości grudek sera można tu łyżką próbować troszeczkę rozetrzeć, ale jeśli one będą, to też nie będzie to nic złego czy niewłaściwego. Czyli sos mam przygotowany. I teraz przystępuję do, yy, do przygotowania ostatecznego warzyw i rozłożenia ich na talerzu, na którym będę chciała podawać.
Tak jak mówiłam wcześniej, zostały one umyte. Sałatę też już wcześniej umyłam. Na spód talerza rozkładam liście sałaty, odpowiednio je rozrywając. Sałatę rozrywamy, nie kroimy jej nożem, żeby nie tracić składników odżywczych, ponieważ kontakt z nożem jest niewskazany. Różne rodzaje sałat mogą być wykorzystywane do tego rodzaju przekąsek. Wskazane też są sałaty kolorowe, wówczas to poprawia wygląd takiej sałatki. My akurat dzisiaj mamy zieloną. Staram się wybrać środek sałaty, żeby też była delikatniejsza ta sałatka. Myślę, że to wystarczy. I teraz na to rozłożę kolejne warzywa. Będą to pomidorki. Chodzi o to, żeby tutaj były kolejne, kolejne warzywa, żeby były innego koloru, czyli żeby stworzyły kontrast. Krojąc je na przykład w ćwiartki, mogą być też i połówki, ale dzisiaj zrobimy ćwiartki. Może ktoś mi powie, co to znaczy przystawka, ponieważ mówię, przystawka jest to rodzaj zakąsek, a określenie przystawka ma konkretne znaczenie. Kiedy się podaje przystawkę? W jakiej kolejności serwowania potraw przy konkretnym posiłku, kiedy jest podawana przystawka? No, jeśli nikt nie...
Przy daniu głównym.
Tak, czyli jest, jest to w zasadzie pierwsza, pierwsza potrawa, jaką konsument powinien otrzymać.
Powitanie.
A jaka, jakie ma zadanie przystawka dla konsumenta? Dlaczego my ją w ogóle serwujemy? Dlaczego podajemy konsumentom przystawki?
Pobudzić apetyt.
Właśnie, żeby konsument,
Smak jego pobudzić, zachęcić do.
Soki trawienne oczywiście.
żeby pobudzić soki trawienne w organizmie konsumenta, żeby później miał apetyt na zjadanie kolejnych następnych potraw. I przystawka powinna być przede wszystkim barwna, no może nie, ale ma być barwna, dlatego że ma właśnie te soki trawienne pobudzają się przede wszystkim poprzez odbiór estetyczny potrawy, czyli to, co widzimy, mówi się, że jadamy oczyma, czyli yy, nasz wzrok pobudza nasz organizm do jedzenia, można tak to powiedzieć. Czasami zobaczymy potrawę, widzimy, że ona jest bardzo ładna, nam się podoba, już mamy apetyt, żeby yy, zjadać to.
Przyspieszę trochę, czyli jadamy oczyma po prostu. Czyli mamy sałatę, mamy pomidorki i teraz y, przygotujemy jeszcze ogórka, czyli to jest zielona, bardziej zielony, zielone warzywo, y, jest ciemniejsze i też będzie nam tworzyło kontrast. I tu ogórka pokroimy półplastry. I znowu go układamy na wierzchu. Mamy przygotowane warzywa do sałatki. Teraz wykorzystamy dressing sera pleśniowego, polewając delikatnie, żeby ten sos nie przykrył nam całej sałatki, tylko żeby był uzupełnieniem i po prostu spełnił rolę przyprawienia sałatki i dekoracji. Czyli pojedyncze kleksy, że tak powiem, nakrapiamy taką sałatkę. Można jeszcze wykorzystać tutaj niektóre inne surowce, na przykład szczypiorek, czy y, dla niektórych na przykład dodatki smakowe y, typu czosnek, ale my dzisiaj nie stosowaliśmy tego. Mamy taką prostą, apetyczną sałatkę. Dziękuję.